Jesteśmy z Wami już od roku, także takie symboliczne.
W tych kubkach co prawda nie ma żadnych płynów, ale może to kiedyś nadrobimy.
Liczy się symbolika, dlatego dzisiaj porozmawiamy o tym, co przez ten rok zrobiliśmy, jakie mamy plany i za co Wam wszystkim tak właściwie dziękujemy.
Cześć, witamy się z Wami Łukasz.
I Radek.
No i faktycznie minął rok. W tym czasie opublikowaliśmy ile filmów?
sześćdziesiąt jeden, ale liczymy w tym także shorty.
I łącznie uzyskaliśmy ile wyświetleń?
Ponad osiemdziesiąt trzy tysiące.
Czyli mamy średnią większą niż tysiąc na jeden film.
Tak, chociaż zdarzają się też takie, gdzie mamy tych odsłon dwadzieścia, no ale to też się zdarza.
Nieważne. <laughs> Liczy się intencja, chyba. No, w każdym razie faktycznie minął rok, zatem nadszedł czas trochę podsumowań, troszkę omówienia tego, jak zmieniła się nasza koncepcja tego kanału od jego założenia do teraz, no i jakie mamy plany, jeśli w ogóle, na przyszłość. No to Radek, jak zaczynaliśmy, bo to ty utworzyłeś kanał na YouTubie, no to jaka była koncepcja, że ile to będzie trwało i jak długo będziemy to <laughs> ciągnąć?
Znaczy przyznam Wam szczerze, od razu zakładaliśmy, że to będzie projekt długoterminowy, na to się nastawialiśmy, nastawiamy się dalej, więc jeśli chcecie otrzymać od nas taką gwarancję, że będziemy nagrywać dalej, to tak, będziemy nagrywać dalej na pewno. Nie wbijamy sobie jeszcze sztyletów w plecy i myślę, że dalej się lubimy, więc możecie na nas liczyć jak najbardziej nadal.
No, znaczy to nie tylko kwestia tego, że nadal się lubimy, ale jeszcze nadal nie ma o co wbijać sobie tego sztyletu w plecy. Dobrze, ale tak zupełnie poważnie, całkiem dobrze się bawimy przy tych nagraniach i to chyba to jest najważniejsze. Prawdę powiedziawszy, wystartowaliśmy z taką bardzo, i to możecie zobaczyć, jeżeli sobie się zejdziecie na sam dół tej listy filmów i odtworzycie ten pierwszy, Upadające Imperia, to zobaczycie, że ten kanał pierwotnie miał bardzo ambitne założenie. Chcieliśmy, żeby to były takie długie, merytoryczne filmy. No i okazało się, że...
No tak, nikt ich nie ogląda. <laughs> Może oczywiście przesadzam, bo tych wiernych fanów na szczęście dwudziestu, no dobra, może około setki, to mamy i to już jest wspaniałe. Ale potem zaczęliśmy trochę te nasze materiały skracać i wydaje mi się, że ta luźniejsza forma jest w porządku, aczkolwiek no jednak dopracowaliśmy kilka cyklów, cykli, które chcemy Wam prezentować nadal.
Tak jest. Mamy też pomysł, żeby do tej ambitniejszej formy wrócić, ale w takich długich odstępach czasu, tak? I jeżeli na przykład będzie jakaś seria gier, którą omawiamy, porównując poszczególne części, niebawem będzie taka okazja, bo gdzieś na horyzoncie widać polską edycję bardzo dużej planszówki, która jest trzecią częścią w tej serii. I o tej planszówce naprawdę dużo mówiliśmy na tym kanale, więc to nie powinno nikogo dziwić, że jesteśmy zainteresowani trzecią edycją, trzecim wydaniem Nemesis, trzecią częścią tej planszówki Nemesis Retaliation, kiedy tylko trafi w nasze ręce, to natychmiast też no, zagramy, pogadamy, omówimy i opowiemy Wam o naszych wrażeniach i porównamy z poprzednimi dwoma edycjami, bo prawdę powiedziawszy, nawet w takim filmie porównującym dwójkę z jedynką, ja już miałbym sporo do powiedzenia, a podobno trójka jest, bo oglądałem już sporo recenzji anglojęzycznej wersji, no różnic jest dużo, dużo więcej niż pomiędzy dwójką a jedynką. Jest pomiędzy trójką a oboma poprzednimi częściami, także takie filmy dłuższe, bardziej rozbudowane też się w przyszłości pojawią. No ale generalnie co tydzień możecie się spodziewać kontynuacji tych kilku serii, które w ostatnim czasie rozpoczęliśmy. Czyli to będą indyki, to będą...
Jak starzeją się gry chociażby?
O właśnie i jeszcze kilka innych. Jeżeli macie swoje ulubione albo macie propozycje, co jeszcze moglibyśmy dodać, jaką serię chcielibyście zobaczyć na tym kanale, to możecie oczywiście dać nam znać w komentarzach.
No właśnie, to jest ten moment, w którym naprawdę zachęcamy Was do komentowania naszych materiałów, bo ja nie ukrywam, myślę, że Łukasz ma podobnie, jak tylko widzę jakikolwiek komentarz, to od razu gdzieś ta buzia się cieszy jeszcze bardziej, to nas zawsze napędza do dalszej pracy. Ja wiem, że to jest taki wyświechtany komentarz, który każdy youtuber Wam rzuca, aczkolwiek uwierzcie, z perspektywy gościa, który nagrywa dla Was już rok, już rok, to ma sens i to naprawdę jest, choć błahe hasło, to jest bardzo ważne dla nas.
Tak, nic tak nas nie motywuje jak wasze zainteresowanie. W ogóle,
A jest Was już trzy tysiące sześćset tak swoją drogą, bo rzeczywiście tych subskrybentów wcale mało nie jest.
no tak, ta liczba nie jest aż taka mała, to fakt. Ym, w ogóle musimy też wrócić do kilku serii, które obiecaliśmy, że będą trwały, przede wszystkim do serii er pe gie owej, czyli Warhammera er pe gie owego, Warhammera figurkowego, no i Zew Cthulhu, gdzie pamiętam był komentarz, bardzo chętnie zobaczę taką serię. No to musimy się z tej obietnicy kiedyś wywiązać. Także tak planujemy również do tego wrócić, to nie jest zasypane.
No, ja tu tylko wstąpię, znaczy wejdę na chwilę w kadr i Wam dodam, ja bardzo ciężko pracuję nad swoją armią z Warhammera i to nie jest tak, że to się kurzy. Naprawdę z tym działam, zresztą Łukasz dał mi trochę podpowiedzi. Nakupowałem mnóstwo sprzętu z tym związanego, więc mój portfel płacze, aczkolwiek mam nadzieję, że to się Wam spodoba szczególnie.
Dobra, to w tym miejscu, Radek, wklejasz zdjęcie siebie malującego z tymi figurkami, żeby nie było, że to ściema.
Dobra, załatwione.
Okej, tematem, do którego jakiś czas nie powracaliśmy, jest kwestia kolekcjonerstwa. I tu nie martwcie się, też mamy przygotowane, mamy pomysł, mamy przygotowaną koncepcję, jak tam pociągnąć dalej. No ale jest to okazja równie dobra jak każda inna. Skoro podsumowujemy kanał, to pogadajmy też o tym aspekcie. Radku, jak w ostatnim roku twoja kolekcja się rozwinęła? Bo wiem, że się rozwinęła.
Tak, rozwinęła się dużo bardziej niż zakładałem, tu muszę przyznać otwarcie, ale to też dobrze dla Was, mam nadzieję, bo będę Wam mógł pokazywać te perełki. Zresztą takie wtrącenie, zanim dojdę do tego dokładnie, spytałem ChatGPT, co, co w ogóle myśli o naszych materiałach i czego się właściwie po nich spodziewać. I powiedział mi jedną fajną ciekawostkę. Po pierwsze, mnie nazwał Radiczkiem. Nie wiem, czy to jakieś...
A, to tak po czesku ładnie.
Tak, dokładnie. Ale powiedział, że Radek jest osobą, która bardzo opowiada i czuje ten sentyment, a Łukasz z kolei serwuje Wam ogromną wiedzę. I przyznaję, to mi się bardzo podoba. I to jest chyba ta koncepcja, której się będziemy trzymać przez ten najbliższy rok i każdy kolejny, jeśli oczywiście będzie nam to dane. Ale wracając do samej kolekcji, bo rzeczywiście udało mi się ją uzupełnić do tego stopnia, że mój gaming room, który przygotowałem dwa lata temu, musiałem przenieść na poddasze, bo jest tego trochę dużo.
Znaczy, głównym powodem, dlaczego nie nagrywamy na tle kolekcji Radka, jest to, że jak się stanie obok kolekcji Radka, to nie mieści się tam już aparat.
No tak, dokładnie. Jest tam bardzo ciasno i przy okazji wygląda to przede wszystkim jako magazyn, więc trochę głupio Wam nawet to pokazać. Chociaż nie ukrywam, być może dojdziemy do takiego momentu, być może Wam to pokażemy, bo jest to kupa mojej pracy, szczególnie przez ten ostatni rok tak właściwie.
Mhm.
A żebyście mieli odpowiednią zajawkę, jak to wygląda, no to aktualnie na mojej liście jest już dwieście sześć kompletnych konsol, czyli w boksach z wytłoczkami i z pełną dokumentacją. Więc trochę się tego nazbierało i w tym roku przybyło tego już około pięćdziesięciu.
To jest imponująca liczba.
Tak, a mówimy tylko o konsolach, do tego doliczyć trzeba by i akcesoria, i przede wszystkim gry. No, gry są tańsze, nie ma co ukrywać, chociaż też nie wszystkie, e, więc tak, trochę sobie to uzupełniłem. Jestem z tego szczególnie, szczególnie dumny. Mam zresztą dla Was e, nawet cztery rzeczy. Ja nie będę o nich opowiadał zbyt szczególnie, być może część już widzieliście, a prawdopodobnie o części nie słyszeliście w ogóle. To jest pierwszy przykład, który nabyłem na przestrzeni ostatniego roku. Jego prawdopodobnie widzieliście w jednym z naszych odcinków. To jest gra oczywiście Resident Evil Gaiden, który pojawił się na Game Boy Color. Jedna z ostatnich gier, która w ogóle pojawiła się na Game Boy Color. Nie sprzedała się w ogóle, więc jest bardzo rzadka i ciężko ją zdobyć, więc dla mnie osobiście to jest taki, wiecie, strzał w dziesiątkę.
O tym rozmawialiśmy przy okazji właśnie kolekcjonowania, ale to powtórzę, nadal, bo to jest prawda i w grach wideo, i w celulozie, te rzeczy, które sprzedały się najgorzej, których nikt nie chciał, po latach są najdroższe i są najbardziej kolekcjonerskimi obiektami pożądania.
Mhm.
No bo dlaczego? No, cały nakład poszedł do pieca, tak? Mimo że już pewnie nie był imponujący, to i tak większość poszła na przemiał i to pojedyncze perełki, które ktoś zachował. I to jest bardzo łatwo prześledzić nawet w ostatnich czasach, tak? Na przykład pudełkowe wydania Fallouta siedemdziesiąt sześć, których nikt nie chciał. Dodawano je gratis do padów. Nawet jeden sklep dodawał Fallouta siedemdziesiąt sześć gratis do Fallouta siedemdziesiąt sześć. Teraz te, to pudełko w idealnym stanie potrafi już kosztować dobre pieniądze.
Mhm. No, taki przy, bliższy przykład to też jest Wiedza to Potęga, o której też opowiadaliśmy całkiem niedawno. No, gra kosztowała gdzieś tam trzydzieści złotych, nagle zaczęła kosztować ponad dwieście, a teraz kiedy zamknięto Playlink, no to jest, są jeszcze droższe egzemplarze, chociaż już nie możemy w nie zagrać. Ale żeby też nie przedłużając. Resident Evil, fajny tytuł, chociaż no, fajny tytuł na Game Boy Color, absolutnie trzymajcie się od tego z daleka teraz. Drugą grą, z którą jestem na pewno dumny, to jest Kid Dracula. O Kid Draculi słyszeli pewnie tylko pasjonaci, bo jest to jeden z najrzadszych w ogóle egzemplarzy E, jeśli chodzi o gry Game Boya, wydano ich tak mało, że myślę, że można szacować wartość około tysiąca, co w przypadku gier to jest absolutny, absolutny fenomen. No i sprzedaje się średnio raz na rok, więc to jest tak rzadki skarb, że uwierzcie, z punktu widzenia mojego, to jest prawdopodobnie jeden, znaczy to jest nieprawdopodobnie jeden z trzech złotych grali, które w ogóle chciałbym mieć w kolekcji.
Mhm.
Więc Kid Dracula znowu. I teraz tylko ciekawostki. E, powiedziałem Wam o dwustu sześciu konsolach, więc pokażę Wam od razu Game Boya, który wyszedł limitowany na, jako no, sygnowany, jak widzicie, Star Warsy. Chociaż e, jest drogi i na tym, że jest drogi, wypadałoby poprzestać, bo nic więcej sobą nie prezentuje, poza tym, że ta obudowa jest przezroczysta, ale spokojnie kupicie taką od Chińczyka dużo taniej, e, więc to tylko dla takich świrów.
Czyli cenę robi napis Gwiezdne Wojny na okładce.
Właściwie tylko ten karton, ale to też trzeba przyznać, jest jedna z rzadszych rzeczy, które widziałem kiedykolwiek i prawdopodobnie jak wejdziecie sobie na eBay czy Amazon, to wydaje mi się, że tego nie znajdziecie żadnej sztuki, więc też warto mieć.
Mhm.
Zresztą tak samo jak warto mieć Playdate i to jest ta konsolka, która wyszła przede wszystkim na rynek amerykański, ale do nas też trafiła.
Mhm.
Ja się bardzo cieszę z tego, że ją mam. Zresztą pokażę Wam, jak to wygląda. To jest taki mały pyrtek z korbką i tą korbką rzeczywiście się obraca i służy ona do gry i to jest, wiecie, to jest taki fajny mały smaczek. Niestety też przy okazji bardzo drogi, bardzo rzadki. W Polsce trafia się może raz czy dwa razy na rok. Ale warto to mieć dlatego, że gry się tam zmieniają co jakiś czas. Tam macie sezony, po których te gry są całkowicie wymieniane, więc jak nie zagraliście w jakąś starą wcześniej, to prawdopodobnie już w nią nigdy nie zagracie. Fajne na imprezy, jeśli chcecie walczyć i rywalizować z kumplami o jakiś najlepszy wynik, więc też warto mieć w swojej kolekcji. Ja Wam pokazałem tylko teraz cztery rzeczy, zaraz przejdziemy do Łukasza. Tych rzeczy jest oczywiście znacznie więcej i prawdopodobnie jeśli wymienicie jakąś konsolę, która Wam siedzi z tyłu głowy, to ona u mnie jest. Więc jeśli bylibyście zainteresowani, żeby o niej opowiedzieć w kolejnych epizodach, to naprawdę wracam do tego. Zostawcie nam komentarz. Macie moje słowo, że jeśli chodzi o konsolę, to ja z przyjemnością do tego siądę i Wam zaprezentuję.
Ja powiem więcej, jeżeli zostawicie taki komentarz, to jest duża szansa, że Radek po tym nagraniu po prostu wytropi tą konsolę, <laughs> zdobędzie ją, żeby o niej dla Was opowiedzieć.
Tak, to jest w sumie na, na zakończenie mojej części. Ja przyznaję szczerze, e, lubię polować na konsolę i jeśli jest jakiś smaczek, o którym nie wiem, albo który uważacie, że jest rzeczywiście warty uwagi, to w przeciwieństwie do większości polskiej strefy, znaczy strefy, no ogólnie grupy youtuberów, to ja naprawdę kupię specjalnie na to, żeby to pograć, pograć i Wam zaprezentować, więc zachęcam podwójnie. No okej, ja Wam zarzuciłem teraz kilka swoich pozycji z listy ostatniego roku, no to teraz fajnie byłoby zobaczyć, co tam Łukasz ma. Ja już oczywiście widzę i zdradzę Wam, że część z nich znam całkiem dobrze, ale są też pozycje, o których nie mam pojęcia i jest jedna pozycja, którą najchętniej wziąłbym ze sobą do domu.
A, to się nawet chyba domyślam, która. No tak, jeżeli chodzi o mnie, to nie są to aż tak imponujące zbiory w tym roku.
No, zacznę może od liczb, ponieważ w tym roku bardzo aktywizowałem się w bitewniakach. No, również z okazji tego, że ty wkroczyłeś do... No, zamierzasz zacząć grać Warhammera czterdzieści tysięcy, tak, że w Częstochowie ruszył z kopyta z Warhammerem sklep, R P G-owe piekiełko i znalazło się tam sporo nowych graczy, no ale też jest to drugi rok Old Worlda, który okrzepł, tak i... Mm, no i widać, że nie jest to gra sezonowa, tylko że będzie ona rozwijana. Ja w tym roku przede wszystkim dużo malowałem. Pomalowałem ponad trzysta figurek, co jest moim osobistym życiowym rekordem, jeżeli chodzi o jeden rok, tak przynajmniej mi się wydaje.
Ja mam na koncie dziesięć.
To były figurki do właśnie wspomnianego Old Worlda, do Legions Imperialis. Zacząłem grać w Herezję Horusa figurkową, także no trochę tego było. Natomiast ja przede wszystkim chętnie opowiem o papierowych R P G-ach, bo to jest to, co kolekcjonuję. W planszówki gram, w bitewniaki gram, natomiast R P G zbieram. I tutaj udało mi się nabyć kilka rzeczy, na które polowałem od jakiegoś czasu. Podam tylko jeden przykład, to jest Rise of the Drow, kampania do, no, ostatecznie D and D, tak, no, do D dwadzieścia. O mrocznych elfach, bardzo piękne, ekskluzywne wydanie. Od kilku lat był to mój obiekt marzeń, udało mi się to nabyć. Jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. Teraz mogę to wsadzić na półkę i dalej korzystać z P D F-a.
Ale wiesz co, ta bohaterka przypomina mi strasznie Drow Ranger, Rangerkę z Doty, więc jeśli jesteście fanami tej gry, to myślę, że będziecie mieć podobne skojarzenia do mnie.
Tak jest. Ym, kolejna rzecz warta uwagi to mój ulubiony projektant gier R P G Monte Cook wydał nowy duży tytuł, czyli Diamond Throne, tutaj w takim slipcase'ie, w dwóch tomach, podstawka. Bardzo się cieszę, że ten, no, bądź co bądź zasłużony już weteran branży nadal wydaje nowe rzeczy, także bardzo mam nadzieję, że to będzie grane przy okazji, bo generalnie w gry Monte Cooka lubię też grywać, nie tylko je posiadać, na przykład
W ogóle, wybacz, w ogóle fajna edycja, wydana w takim bardzo klasycznym, staroświeckim wręcz stylu, ale to nadaje temu świetny urok.
tak, wygląda, wygląda jak coś sprzed dwudziestu lat, faktycznie przyznaję.
Dokładnie.
Zresztą może pokażę Wam, pokażę Wam okładkę jednego z tych, z tych tomów. To faktycznie jest taki design bardzo charakterystyczny dla początków dwudziestego pierwszego wieku. No ale to jest też, były chyba złote lata tego twórcy, więc nie wiem, może dla niego też działa nostalgia. Jeżeli chodzi o jego produkty, no to mam mm, takie mieszane uczucia, ponieważ na przykład Numenera jest super produktem, świetnie się w to gra, Cypher System też jest bardzo grywalny, mm, czy tam Old Gods of Appalachia. Natomiast on lubi sobie czasem tak zaszaleć i wydać coś, co jest niesamowite, ale no bardzo trudne do zagrania, jak na przykład Invisible Sun, o którym może mm, też kiedyś.
Natomiast tu wreszcie muszę wspomnieć i oddać hołd Radkowi, bo udało mi się też coś zdobyć, spełnić jedno ze swoich marzeń kolekcjonerskich dzięki niemu. On namierzył na eBayu dla mnie i nabył podstawkę do Planescape'a, do A D and D w idealnym stanie, ostre rogi, w środku wszystko wygląda na nieużywane, wręcz
Tak, jak to otworzyliśmy, to pomyślałem sobie, wow, to naprawdę ktoś pewnie kupił, otworzył, zobaczył zawartość i schował z powrotem do szafy, gdzie przeleżało ostatnie ile.
dosłownie, ponieważ mapy, y, wszystkie są tak poskładane, jakby nigdy nie były rozkładane nawet, tak? Są idealne, nic nie jest przetarte, nic się nie przegięło. Wiecie, ten, y, stary, obustronny druk, y, plakatowy, y, kiedy się to sp-, składa i rozkłada, to po jakimś czasie, y, na tych łączeniach ten papier zaczyna się wycierać i pękać. To jest klasyczna zmora, y, druku z tamtych czasów. Współcześnie jest to już robione troszkę inaczej. Tutaj nie ma żadnych symptomów tego pękania. Ewidentnie to było rozłożone może raz, obejrzane, złożone i wsadzone do pudełka. Jestem bardzo dumny, jest piękne i kolekcjonerskie. Natomiast może kiedyś zrobimy po prostu odcinek o Planescape'ie, bo jest to jeden z moich ulubionych settingów R P G, a zresztą, y, polski mod slash dodatek do Planescape Torment, y, to też jest teraz duży temat w Giereczkowie, więc może kiedyś nam się uda. No i wreszcie na koniec mamy <laughs> tutaj ciekawy przykład a propos tego, co Radek powiedział, że chętnie by zabrał ze sobą do domu. Kilka lat temu udało mi się kupić taki samotny zeszycik do Diablerie, czyli dodatku o Diablo dwa, uniwersum Diablo dwa do, e, trzeciej edycji Dungeons and Dragons, można to poznać po logo. I to kupiłem na Allegro. Jest, muszę przyznać, w bardzo dobrym stanie, leciutko wytarte po brzegach. Natomiast dosłownie tydzień temu udało mi się, nie powiem gdzie, kupić, e, podręcznik w idealnym stanie. Tak jakby był wydrukowany wczoraj. Słuchajcie, to ma ponad dwadzieścia lat. Jest, karty są śnieżno-białe, to nie widziało słońca, jest ostre jak igła. No i wiem skądinąd, że nie jest to print on demand. Więc jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. I tutaj wracając do naszych rozkminek kolekcjonerskich, po prostu trzeba śledzić rynek, bo czasem możesz kupić w dobrej cenie, bo to było w naprawdę dobrej cenie, coś w idealnym stanie, co już teraz na eBayu chodzi za chore pieniądze, bo po prostu ma to ktoś, kto nie zdaje sobie sprawy z tego wartości.
Tak, ja tutaj po-, przytoczę Wam tylko jeden przykład ze swojej strony, bo przez ostatnie bodaj cztery lata polowałem na, i to krążą legendy związane z moją osobą, nie będę się za-, zagłębiał dlaczego, aczkolwiek bardzo chciałem kupić Game Boya Mirindę, czyli jeden z najbardziej limitowanych egzemplarzy tej konsoli. No i było parę przykładów, że można było je kupić nawet za trzysta złotych, a jak sobie wejdziecie teraz na eBay, to znowu to jest konsola warta około dziesięć tysięcy złotych. Więc jeśli odpowiednio poświęcicie temu dużo czasu, to to kolekcjonerstwo, jakkolwiek drogie, czasem może być chociaż troszkę tańsze.
Tak jest. Ja swego czasu polowałem na zeszyt z pewną przygodą do monastyru polskiego systemu R P G. Ta przygoda jest bardzo trudno dostępna, bo wydrukowano ją tylko w pięćdziesięciu egzemplarzach, rozdawano za darmo, w związku z tym nikt jej nie chciał i większość nakładu poszła do pieca. Obecnie w Polsce, no i ergo też na świecie, jest tylko kilka sztuk tej przygody. Widziałem ją tylko raz, dostępną w sprzedaży z całą resztą tego systemu za no, poważne pieniądze. Pomyślałem sobie wtedy, no nie, nie jest mi to aż tak potrzebne. No i niedawno mój kolega wyrwał ją dosłownie za kilkadziesiąt złotych, tak? I muszę przyznać, że zakuło w, właśnie, zakuło w serduszku i to mógł być zawał.
Helena, Helena mam zawał.
Także no, w kolekcjonerstwie też dużo się dzieje. No i jeszcze jeden smaczek na zakończenie. Niebawem na GameFoundzie odpali się kampania, która ma ufundować, mam nadzieję, ufunduje grę planszową, której jestem współautorem. A już niebawem na naszym kanale możecie się spodziewać więcej informacji na temat Hood Troubles in Sherwood, czyli asymetrycznej strategii o Robin Hoodzie, szeryfie, biskupie i Francuzach. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Ja osobiście jestem bardzo dumny z tej gry. No i postaramy się coś Wam o tym też opowiedzieć.
Wiecie, wspominamy o tym, że jesteśmy z Wami już rok, który minie lub minął, w zależności od tego, kiedy oglądacie, dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla nas ta pora jest też o tyle ważna, że powoli zbliżamy się do premiery tej naszej głównej strony OgramTo, na którą już teraz gorąco Wam zaprasza-, Was zapraszamy. Będzie to strona całkowicie odmienna od tej, którą widzicie aktualnie. I uwierzcie, pracuje przy niej czasem nawet dwanaście osób, więc dokładamy wszelkich starań do tego, żeby to był prawdziwy kombajn, godny waszego czasu, godny waszego zaufania i mamy nadzieję, że to będzie taki świetny wstępniak, który połączy jednocześnie zarówno, wiecie, fanatyków, ludzi, którzy lubią czytać, lektury, dzielić się wiedzą o planszówkach, jak i lubią też oglądać nas na tym naszym YouTubie. To co, powoli będziemy przechodzić do końca, ale oczywiście Was nie zostawiamy, bo jak zapowiedzieliśmy na samym początku, wszystkie nasze cykle będziemy kontynuować. Liczymy mocno też na Wasze sugestie, to jak najbardziej. Także zachęcamy. Zapraszajcie też przy okazji znajomych, może zarazimy kogoś tym naszym retro świrostwem, bo chyba tak to trzeba trochę nazwać, większe grono ludzi.
Tak, no i wreszcie po tym roku chcemy Wam przede wszystkim podziękować, że jesteście z nami, czasem tu, czasem tam, nieregularnie, ale bywacie, słuchacie, komentujecie, lajkujecie, to nas bardzo motywuje. Zatem, no, przede wszystkim dzięki i do zobaczenia.